Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii WWE 2K24 MyGM. Przed nami pora na kolejny odcinek. Dzisiaj będziemy mieli tutaj pierwsze Raw po gali Backlash i pierwsze Raw w drodze do gali Payback. No jeśli chodzi o poprzedni odcinek, poprzedni Premium Live Event, tam nie mieliśmy zbytnio nic tak istotnego, aby Drew zachował swój pas, Roman Reigns zachował swój pas, Tiffany Stratton, ona w sumie jest dłużej już kontuzjowana od dłuższego czasu. Nikt właśnie nie doznał kontuzji podczas tego Premium Live Eventu, co było dość istotne dla nas. Choć na przykład właśnie Drew ma dość niską staminę ma Edge, Cody, Solo, więc jest właśnie kilka osób z niższymi staminami. To taki właśnie jeden troszeczkę problem na pewno. Promise Michin grudge match against Bayley. No myślę, że właśnie kiedy to powinienem zrobić? O, to jest pytanie, kiedy ja powinienem tą walkę zrobić? Może dzisiaj? Czy ja powinienem to dzisiaj zrobić? Have at least one Extreme Rules match this week. Akurat się wszystko perfekcyjnie zgadza. Mam wrażenie, że to zrobię. Mam wrażenie, że to zrobię, bo po prostu właśnie jakby no perfekcyjnie się to składa. Że mam Extreme Rules matcha zrobić i też przy okazji Grudge match chcę Michin, więc akurat właśnie to się zgadza wszystko, więc zrobimy to. Mam już jeden challenge zrobiony. Czy to są power cardy? Nie, co to jest? To jest Fulfill 5 Promises to Superstar. Dobra. Free Special Guest, no to już zrobiliśmy dwa Special Guest mecze. I teraz to nie wiem, czy dam radę zrobić ostatecznie. Od początku jakoś to nie celowałem za bardzo, ale może i to zrobimy, bo to nie jesteśmy w sumie tak daleko od tego, nie wiem. Ja na pewno kontrakty zrobimy, na pewno power cardy zrobimy. No wydaje mi się właśnie, że cały czas wszystko zrobimy, dlatego nie powinienem chyba na to patrzeć, bo i tak właśnie, i tak wszystko zrobimy, więc w sumie. I właśnie powinienem pewnie, tylko nie wiem, czy to teraz użyć. Chciałbym jednak mieć około 500 tysięcy, żeby mieć tak, nie wiem, około 200 tysięcy, żeby mi zostało dalej. Dlatego właśnie jak będę około 500 tysięcy, wtedy to zrobię. Myślę, że wtedy wykupię, nie wiem, czy powinienem advertisement na tier 5 dam. No i co jeszcze tutaj mogę zrobić? Co jeszcze tutaj potencjalnie mogę zrobić? Jaką walkę mogę zrobić? Sam nie wiem, Roman kontra Strowman to jest właśnie walka, która pewnie... To choć nie wiem, czy powinna się wydarzyć jeszcze raz? Może nie powinna się w sumie wydarzyć jeszcze raz, więc może im szybciej to skończymy, tym lepiej po części. To nie, w openerze zróbmy, choć może nie róbmy tego, a Roman niech zawalczy z... Właśnie z kim? Seth? Potencjalnie, bo ma jeszcze staminę. I tutaj interference Brauna Strowmana na przykład. Może. Mam nadzieję, że to wystarczy. Jest tutaj interference.
Liv kontra Rhea to jest walka pewna, którą możemy zrobić. I no, staminowo nie jest łatwo cokolwiek zrobić jeszcze, więc przydałoby się kogoś zgarnąć, bo nie chcę naprawdę Drew, Edge'a, Cody'ego czy co dawać, bo po prostu to się skończy źle. Drew na przykład dałbym do call-outu i Drew kontra kto w sumie? Kontra Edge może? Choć nie wiem w sumie. Może bym kogoś znalazł, bo wydaje mi się, że zrobiłbym teraz rywalizację Roman kontra Edge, bo właśnie tak już wiem, no Cody'ego potencjalnie Cody Roman to możliwe, żeby w WrestleMania, dlatego może właśnie Edge Roman teraz. Dla Drew bym właśnie potrzebował pewnie kogoś znaleźć, bo nie ma sensu dać Cody'ego. Bron chyba nie. Braun Strowman, więc wydaje mi się, że właśnie to na pewno jest dobra opcja. To jest opcja na pewno, żeby spróbować właśnie. Dlatego spróbujemy. Batista powracający. Batista powracający to byłoby coś ciekawego i w sumie powiem, że mi się ten pomysł podoba. Bo w sumie mamy już czwarty sezon, wiele osób się już powtarza, a Batistę nigdy nie mieliśmy. I akurat on jest w Icons, czyli musiał pójść w dół, jeśli chodzi o... Nie wiem, jakoś musiał pójść w dół, no bo on powinien być w, no nie wiem, w Immortals albo w Legends, więc no może i ten Batista akurat jest też face'em. Czemu nie? Batista niech przyjdzie, dobra. I czy powinienem zabrać pas Drew? No właśnie, nie wiem właśnie teraz. Jak Batista już przyprowadzą, to myślę, że fajnie byłoby, jakby zabrał pas też potencjalnie jednak. Więc chyba że nie, to ma sens większy. Batista kontra Roman, tak. Batista kontra Roman, a Drew kontra Edge. No to ma więcej sensu. To mi się wydaje, że jest lepszym pomysłem. Dlatego call-outa zróbmy. Drew i Edge, tak. Mam nadzieję, że zacznie się to rywalizacja tutaj, a więc Batista zawalczy tutaj. No ale właśnie, problem jest taki, żeby się czasem rywalizacja nie zaczęła. Więc nie wiem, czy mogę dać Batista. Chyba jednak nie dam Batisty w sumie jednak. Tylko podpiszę kogoś. Podpiszę pewnie kogoś, na przykład. Nie wiem, potrzebuję dwóch zawodników albo dwie zawodniczki. Dlatego na przykład, nie wiem, podpiszę Logan i Stone Cold, czy to powinien zrobić? Podpiszę Logana. Podpiszę Logana i spróbuję jakiegoś face'a zdobyć. Jednak nie będę robił może takiej walki. Spróbuję jakiegoś face'a zdobyć.
No dobra, chyba jednak. Chyba jednak to będzie Stone Cold. No dobra. Czemu nie? Zrobimy jakiś Falls Count Anywhere, może nie wiem. Falls Count Anywhere i zróbmy, czemu nie? Żeby to właśnie miało jakiś poziom. I wydaje mi się, że zrobimy solo właśnie jeszcze self promo też. I pewnie tak to będzie wyglądało, czyli no tak, pewnie tak to będzie wyglądało. Troszkę wydaliśmy pieniędzy, dość dużo wydaliśmy pieniędzy, ale akurat tak się złożyło, że potrzebowaliśmy to zrobić, a więc ta walka, tak, żeby tutaj potencjalnie Bron i Roman mieli czwarty poziom rywalizacji. No tutaj walka, bo taką po prostu mamy. Musiałem właśnie tutaj zdobyć kogoś dla Logana, więc mamy Stone Colda. Grudge match chciała Michin, mieliśmy też Extreme Rules, możliwość zrobienia Extreme Rules, żeby dostać w zamian za to Power Carda, więc akurat się perfekcyjnie złożyło. Mam nadzieję, że to się zacznie, że ten call-out Drew na Edge'u, a może nie, lepiej, żeby to było, żeby miało to troszkę większy sens, to może jednak, żeby to Edge zrobił na Drew. Choć właśnie, to jest ten problem. Jak Logan Paul jest na brandzie, to znaczy, że on ma rywalizację z Edge'em. A, to jest ten problem, więc to się nie opłaca. I tak ta rywalizacja się nie zacznie. Właśnie, to jest taki malutki problem. Chciałbym go z nim przedłużyć, ale nie mogę tego zrobić. Bo właśnie bym mógł przedłużyć i zrobić z nim rywalizację z Edge'em, a nie wiem, jakby McIntyre'owi kogoś innego jednak poszukać. Nie wiem naprawdę. Jak się tak zastanawiam. Nie wiem, nie wiem, troszeczkę się to jest ten problem, że ta rywalizacja pomiędzy Loganem Paulem i Edge'em niby istnieje. No nie wiem, callouta możemy spróbować zrobić, ale wątpię, że to się uda. Wydaje mi się, że się tak pewnie to nie uda, ale no nic, to spróbuję przynajmniej, choć właśnie tak już mówię, no pewnie się nie uda przez to, że ten Logan jest u nas po prostu, powiem, że na chwilkę tylko, no to i tak przez to pewnie nie będzie to możliwe, ale zobaczymy. Myślę, że możemy zaczynać. Nie mam tutaj więcej nic do zrobienia, a więc możemy zaczynać. Confirm booking daję i przechodzimy do tego show. Pierwsza walka, czyli Roman Reigns kontra Seth Rollins kończy się zwycięstwem Setha. Run-in Brona był dobry. Mamy czwarty poziom rywalizacji, to super. A jednak zaczęła się ta rywalizacja, to super. To są super wieści, bo jednak no czułem, że przez to, że jest Logan, to się nie uda, ale udało się. To fajnie. Liv kontra Rhea. Jedyne, o co się boję, to że ta rywalizacja pomiędzy Liv a Bayley będzie jakby taka, można powiedzieć, stale będzie pisała. Rivalry stale, że będzie pisała, tego się obawiam. Plus dwa popularności dla Batisty. No tak już wiem, Batista będzie rywalem Romana. Tak wydaje się, że będzie to wyglądało. Stone Cold kontra Logan i Logan wygrywa, co jest no po części niespodzianką, choć z drugiej strony to Logan jest młodym, aktywnym zawodnikiem, a nie już legendą.
I main event tutaj wygrywa Bayley. Myślę, że nie ma niespodzianki. Great, no to super. Dobre show ogólnie, spoko show na pewno. Mieliśmy nawet troszeczkę lepsze show, ale nie ukrywam, że ja bardziej patrzę na profit szczerze niż na wyniki fanów. Bo i tak wiem, że fanowo nie dam rady wygrać z nimi. Mamy blisko 5 milionów fanów. Za to dostajemy chyba pucharek jeden. Za 5 milionów fanów, jeśli nie mylę. No nie, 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 nie będę podpisywał. Nie mogę Liv pozwolić, żeby odeszła. No, nie chciałem tego robić, nie chciałem wydać pieniędzy, ale nie mogę pozwolić, żeby moja mistrzyni odeszła. Steel Cage Match, Contract Negotiation 2 to jest super rzecz, to jest super karta. To jest super karta. Steel Cage Match to jest aż 45 tysięcy. I kogo do tego Steel Cage Matchu bym dał w ogóle? Nie mam pojęcia. Roman kontra Braun, tak, w sumie mam już walkę na Steel Cage Match, tak, Roman kontra Braun. Czy powinienem zrobić tutaj title matcha? To jest chyba zbyt ryzykowne. Wydaje mi się, że to jest zbyt ryzykowne. Blinded użyjmy, tak, żeby te power cards jak najszybciej użyć. To the Moon też możemy raz użyć. Batista, tak. Chcę, żeby Batista był popularny. Wydaje mi się właśnie, że Steel Cage Match to jest dobra najlepsza walka pod Steel Cage Matcha. Roman kontra Braun, ale nie będę dawał, bo aby, no Braun nie zasłużył, myślę, na to, żeby mieć walkę o pas. Aby dlatego nie zrobimy walki o pas ostatecznie. Liv kontra Rhea zmierzą się ponownie, bo po prostu mają wysoki poziom staminy, więc to się po prostu wydarzy. Dlatego nawet im dajmy może tables matcha, może. Kto ma jeszcze w miarę wysoką staminę? No Batista ma, tylko Batista potrzebował jakiegoś heala. Batista potrzebował jakiegoś heala, dlatego musimy mu zgarnąć jakiegoś heala. Na przykład tutaj Bronson Reed. Bronson Reed, taka opcja mi się podoba, więc Bronson Reed będzie podpisany. Tak jest, więc Batista będzie miał walkę. To im zacznie rywalizację, ale w sumie Bronson Reed nie będzie na stałe, więc w sumie to nie będzie aż takie istotne. To dajmy im tutaj Falls Count Anywhere'a. I do tego jeszcze, no Seth by mógł zawalczyć z kimś. Seth kontra Solo na przykład? Może, w sumie czemu nie. A tutaj musimy zrobić call-out, kolejny. Bo oni dalej jakby obydwoje mają dość niską staminę, więc teraz niech Edge zrobi, niech może Drew zrobi na Edge'u jednak, tak. Drew na Edge'u call-out. Michin niech zrobi może self promo i tak samo self promo zrobi Cody.
Czy coś to jeszcze? Byłem blisko właśnie tego, żeby podpisać, żeby nie, może nie podpisać, żeby Show Logistics zgarnąć to właśnie advertisement, ale dużo rzeczy naraz się tam wydarzyło i musiałem to wydawać pieniądze, więc jednak nie będę tego mógł zrobić. I właśnie teraz mamy ten jeden puchar za to. Tak, będziemy mieli jeden ten puchar za fan, a nie, to jest za 5,5 miliona, aha, dobra. Ale revenue też mamy blisko, więc za niedługo będziemy mieli kolejne dwa puchary, a tak już mówiłem, jak będę miał te 10 pucharów, no to myślę, że wtedy zakończę tę serię. Więc tak to wygląda, że właśnie możemy nawet, choć nie, nie damy rady tego zrobić, ale w tym sezonie otrzymamy dwa puchary. Jedno za Season Challenges, bo zrobimy, czyli to będzie aż szósty, a tu będziemy mieli siódmy. I w następnym sezonie na pewno będziemy mieli ósmy, plus season dziewiąty, więc maksymalnie wydaje się, że trzy sezony maksymalnie. Tak maksymalnie. Kontraktu właśnie pod koniec, Power Carda użyliśmy jednego. Tutaj właśnie możliwe, że się... Mamy 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ale nie wiem właśnie, czy te osoby się liczą, czy nie. Właśnie to jest istotne. Jak się nie liczą, to się nie uda, ale to i tak w sumie na Premium Live Evencie pewno, czy na innych zrobimy. Dobrze chyba idziemy. Jak tak patrzę właśnie na to, że mamy 7 na 25 show i już mamy ponad 1/4, no to idziemy dobrze. Idziemy dobrze. No prawie mamy 1/3 nawet, więc idziemy dobrze tutaj. To na Premium Live Eventach będziemy robili, więc w miarę wydaje się, że wszystko idzie w miarę dobrze. Wszystko idzie w miarę dobrze. Legend Whisperer, czy powinien to To The Moon, czy mogę, to nie mogę tego jeszcze raz użyć. Chyba nic już nie będę używał. A kto w ogóle nie walczy na tym show? Kogo nie ma w ogóle na show? Nie ma też. Dobra, czyli wiem, co zrobię. Sell promo dla Cody'ego i wykupię Health Spa i dam to Health Spa Bayley na przykład. Tak, tak to zrobię. I teraz chyba będziemy mogli już. Teraz będziemy mogli robić już to show. Wydaje się, że no tak, wszystko jest gotowe, a więc możemy robić to show. Confirm booking. Main event będzie potężny. Braun kontra Roman Steel Cage match. To ma zakończyć rywalizację i otworzyć szansę Romanowi. Ale rozpocznę tą rywalizację pewnie dopiero na Payback Premium Live Evencie pomiędzy Romanem a Batistą. I to będzie właśnie przez dwa Premium Live Eventy trwała ta rywalizacja. Liv wygrywa z Rheą. To dobrze, bo jest mistrzem naszą. Drew McIntyre nie ma drugiego poziomu rywalizacji, to nie fajnie. Batista kontra Bronson Reed. Tu się może im zacznie rywalizacja. Batista wygrywa. Jest początek rywalizacji, ale Bronson Reed nie będzie już go za tydzień, więc to nic. Plus 0 popularności niestety dla Michin. Seth kontra Solo. Czy tu się zacznie rywalizacja czasem? Seth wygrywa i mamy początek rywalizacji. Myślę, że to jest rywalizacja, którą mogę kontynuować. I Solo, i Seth nie mają nic lepszego do roboty. Cody zrobił fenomenalne promo. Roman kontra Braun w main evencie i wygrywa Braun Strowman.
I jeszcze wypadł Braun Strowman na 5 tygodni, no dobra. Ale czy potencjalnie tym Steel Cage meczem nie zasłużył sobie na walkę o pas w przyszłości? Może. Będę pamiętał. Jeśli, może chciałbym zapamiętać, nie wiem, czy zapamiętam to. 33 tysiące fanów, czyli oznacza, że mamy ponad już 5 milionów fanów, to fajnie. Fajnie też w miarę profit, 78 tysięcy. Contract negotiation, to fajnie, to jest power card dobry bardzo. Myślę, że Batiście wrzucę, bo Batista na pewno zostanie z nami właśnie troszkę dłużej pewnie. Ojej, to niedobrze. No Edge nie jest aż tak dla mnie kluczowy, więc jeśli odejdzie, to nic. Znajdę kogoś innego od Drew, ale nie mogę drugi tydzień z rzędu dać komuś 100 tysięcy. Liv dałem, bo jest mistrzem. Jemu, no nie mogę. Ale odchodzi? Tak jest, odchodzi, no dobra. I ciężej jednak zostałem, no nic, jakby no. Chciałem, ale nie mogę tego zrobić. Nie mogę zrobić ponownie. No dobra, zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy Cody. Będę potrzebował właśnie jednej osoby. Na contract negotiation mogę dać. Mogę Batiście o 4 tygodnie, albo w sumie podpiszę kogoś teraz na tydzień i potem mu wrzucę jeszcze, więc przydałoby się właśnie znaleźć rywala dla Drew McIntyre'a, czyli face jakiegoś. No, jakiś face dobry, więc na przykład nie wiem. Na przykład może właśnie jeszcze ktoś z Legends. Aha, a dobra, jest Randy, jest Randy. Jest Randy i Carmelo. Powrót Carmelo byłby piękny, ale właśnie to jest rywal dla McIntyre'a, więc Randy ma więcej sensu, więc podpiszemy Randy na przykład, nie, na 2 tygodnie, ale od razu mu właśnie wlepię Power Carda. Tak jest, Randy od razu dostanie Power Carda. Więc Randy nie tylko będzie rywalem Drew McIntyre'a, ale wydaje mi się, że też go pokona o pas, tylko że pewnie zrobimy to tak, że rywalizację zacznie na Payback, Premium Live Evencie, a na następnym dopiero Randy mu odbierze pas. Tak mi się wydaje, że zrobię. To jest mój plan. To jest mój plan. To jest fajny power card, ale Iron Man match. Choć w sumie to nie jest chyba takie drogie. Nie będę dzisiaj oczywiście już bookował tego show, ale plus 20% injury chance, to mi się nie podoba. No tak, to jest stamina cost very high. Nie wiem, czy będę to chciał zrobić. Chyba nie będę tego chciał robić szczerze, ale ostateczna decyzja i tak będzie w następnym odcinku, jak będę bookował następne show. Teraz będę już powoli kończył. Dzięki wam za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!